Jan Hryniak, reżyser filmu Zenek, zmarł 18 lutego. Informacja o śmierci twórcy pojawiła się w mediach społecznościowych na profilu filmpolski.pl. Szczegóły śmierci nie są nadal znane. Jan Hryniak miał 52 lata. Janku, to były super rozmowy o kinie, o aktorstwie, o świecie i o pomysłach opowiadania o nim, były pomysły na scenariusze i byliśmy umówieni, że zrobimy razem film. Zrobimy, ale już nie tutaj. To będzie coś. Pełne zrozumienie, swoboda twórcza, poczucie humoru, spokój i radość z pracy i z przerw. Jestem wdzięczny, że mogłem Cię poznać i z Tobą pracować. Bardzo zasmuciła mnie wiadomość o Twojej śmierci i łączę się w bólu z Twoją rodziną, o której tak często i ciepło mówiłeś. Dziękuję Ci za wszystko. Do zobaczenia gdzieś tam po drugiej stronie, czytamy w opublikowanym poście. Jan Hryniak urodził się w 1969 roku. W 1996 roku zdobył absolutorium na Wydziale Reżyserii w łódzkiej PWSFTViT. Na koncie ma wiele filmów, seriali, a także tworzył słuchowiska radiowe. Film Przystań była reżyserskim debiutem Hryniaka. Za produkcję został wielokrotnie nagradzany w Polsce i za granicą. Druga produkcja Trzeci również zdobyła niemałą popularność. Wyprodukował także jeden z najbardziej popularnych seriali w Polsce Czas Honoru. Powstanie. W 2020 roku stworzył film Zenek, opowiadający historię wokalisty disco polo Zenona Martyniuka. Pracował także nad filmem o Kantorze, jednak nie udało mu się go dokończyć.